Co tu robi zbieracz ósemkowy?
Na butach na mnie leciał.
Co tu robi zbieracz ósemkowy na Dismoncie? No, no, spróbuj, spróbuj, spróbuj. A i wepchnąłem tanka, wepchnąłem tanka. Dobra, tank leży.
Dobra.
Dawaj, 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 łapiemy ich. Zestunujesz z kiuska? Super. O.
Ale mi śle...
Chodź do tego, do Worldbossa, do Worldbossa.
O, żeś po... Nie, już nie mogę. Już.
Nie złapią. Chwilę, o kurwa, Bel mnie łapie.
Jaki
Ja.
Na butach.
Co oznaczała ta reakcja? I co tu robi zbieracz ósemkowy?
Na butach na mnie leciał.
Co tu robi zbieracz ósemkowy na Dismoncie? Ale to jest bait. Ale to jest bait. Spił inwiskę, bije go.
Ale gdzie jest?
No na mnie, bije go.
Ale idzie gdzie?
No stoi na mnie, kręci się.
Kręci?
No.
No i gdzie?
Zniknął z inwiski, inwiska, inwiska pode mną. Nie, serio tu jest, kurwa. Jest, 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 jest. No kurwa, 6 milionów! <laughs> Ty byś mi nie ufał, hejterku, co? Odbił, Diana odbił, ode mnie. Kurde się zajebałem, myślałem, że tam przejść można.
Gdzie jest?
Mam go, na mnie, dosłownie na mnie. Przeciągam go wenę. I slowuję, no ile mogę go trzymam, nie? Ile mogę go trzymam. Tunka mu dam kolejnego, podepnę potkę, dismontuj. I jak mu dasz stuna zaraz z kiusków, to będzie idealnie.
Wiesz co, nie mam stuna z kiusków, ale go zdismontuję.
Ale zdismontujesz, dobra. Uuu, miał coś kumpel.
Shit. Dobra, nie rotuj, zobaczymy co.
Miał coś, no, coś tam miał. O kurwa!
Wiesz co? Zbiorę to, zbiorę to, zbiorę to, będę...
W dualkach, ale... <laughs> Jaki piękny, o jaki piękny. O. Przeciągam. Trapa. Dobra. Ale ładniutki. Ale ładniutki.
Sperżowałem, sperżowałem.
Sperdżuj, sperdżuj, dobra. Dobra, pyk, pyk. Ile? 2 miliony 700.
Okej.
Na inwiskach, na inwiskach, na inwiskach. Jest histeria. O tu kurwa sety 6-3. Dawaj, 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 dawaj. No, no, spróbuj, spróbuj, spróbuj. A i wepchnąłem tanka, wepchnąłem tanka. Dobra, tank leży.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj. I healera, healera, healer jest bez many.
Dawaj ten... Fire, fire, fire zajebisty.
Fire? O, 6-3 fire.
No tylko uważaj.
Dawaj, jest, jest, jest.
I przylutuj, przylutuj od razu.
O kurwa! Po 8 milionów mają.
8 milionów? O kurwa, coś Light color!
Tak, po 8 milionów.
Light color! Kurwa, padłem. Ja! Ten polimorf jest tak broken. Ty Ksałis przeciążony jesteś! Jest ten chłop, o którego mi chodziło.
Ja cały czas, zobacz.
Padła? Łapują, łapują.
Cały czas.
Pa, kaczują, kaczują.
Ty, bijemy? Dawaj.
A co jakby tutaj tak kurwa przeszczurować?
Dawaj, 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 dawaj. No ta, dawaj, dawaj. To healer jest.
Ja jestem.
To dwóch healerów jest.
No. Myślisz, że ich uwalimy?
No to albo ich uwalimy, albo dwóch healerów zajmiemy na dużo.
Albo padamy.
Dawaj drugiego leć, drugiego leć, drugiego leć.
No dobra, ale też najpierw tego trzeba zabić.
Ja już tego demo.
Dobra, zajebiście, dawaj drugiego. Wszystkie skille. Ty, bo to jest przewóz.
Dimo, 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 Dimo. Dawaj Dimo.
<laughs> Ty czekaj, ale oni, co oni robią?
Czekaj, bo jedzie, jedzie, jedzie ten blob. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No tylko, żeby większa grupa podjechała, nie?
Czekaj, dawaj.
O. Dawaj, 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 łapiemy ich.
Dobra, i teraz, teraz, teraz.
Dobra, wypierdalam stąd, wypierdalam stąd. Nie ma opcji, nie ma opcji, kurwa. Nie ma opcji, nie, nie. O kurwica.
I kto przeżyje, dostaje dwie dychy, tak?
Tak, tak, kto przeżyje, dwie dychy zgarnia. Ale ich tutaj mało też było z drugiej strony.
Przeżyjesz?
No. O kurwa, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, <laughs> przeżyłem, przeżyłem, no.
Proszę, proszę, proszę. Błagam, nie! Kurwa. Kurwa. Nie cofa się.
Jeszcze ma, jeszcze ma, jeszcze ma. Nie cofa, jedzie, jedzie w port.
Stracił, stracił, stracił.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
O, laguje się.
Wylagowało go? Ping?
Ta, laguje się, laguje się.
Ping?
Yeah.
No. Ojejciu, strasznie go laguje. Wyciągnę go. Percz, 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 bo on ma depsa dużo teraz.
Ło.
No mówiłem percz, percz, percz.
Ta, ta, ta.
Dobra. Jest git, już jest. Tylko Max nie podchodź już, nie? Bo może ci strzelić jeszcze. Podszedł, no nie mogę. To...
Albertus się straszował.
Nie! Strasz! O. Strasznie dużo tego. Mam zbieracza trójkowy, dawaj go, dawaj gnoja.
Zbieracz trójkowy?
Dawaj gnoja. Nie, nie, nie. Ty, on przeciążony jest? Pijany, pijany, dawaj, dawaj, dawaj. Ale to jest ape, nie? No pa, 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 jaki przeciążony. Uważaj, zniknął, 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 też znikam. Mam go. Oj, spierdolony, dobra. Patrz, no siódemkowy, ale konik trójkowy już, nie? Nie mają procenta? Nie mają, dobra. <laughs> Już wolałem się upewnić. Już wolałem się upewnić, czy tu procent nie jest. Ty uważaj, pułapkę cię złapał.
No i wszystkie mowy, ale nie jego.
No, no, no. Zajebioza. <laughs> Czemu?
Ty no coś tam się skóry nachapał.
Czemu?
N, N, K, N, K, N.
Okej. I powinien być martwy, generalnie. Raczej dam radę.
Zawraca, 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 zawraca. Super. Zestunujesz Skiuska? Super. O, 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 o.
Ale mnie śledziem wyrzucił. Poczekaj, Błażej.
O, ale jest ciężarny.
Poczekaj, poczekaj.
No. <laughs> Jeszcze zbiera mi tyłem podczas gankowania. O Boże. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Dobra.
Ale chłop się naciążył.
Mamy to.
Ale chłop się naciążył. Ale się chłop naciążył. Aha. No dobra, Max wchodzi.
Dostałem nic z drop.
Ty, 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 ty. Jest, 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 jest. Jaki mont? Dzik. Dobra, jest, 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 jest ziomo na dismoncie. Poperdżowany. Możesz tego drugiego dzika podpinać generalnie, bo ten już jest martwy.
Nie, nie, nie. Nie dam rady.
Nie? Okej, okej.
Albo?
No, dawaj. Może go zdismontujesz.
Postaram się, jeszcze moby go tikują.
Okej.
Jest zdismontowany healer. Tylko budki na potkę spił, inwiskę.
Dobra, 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 ten leży. Ale się turbo podłożył. Dobra.
Inwiska do NW.
O, jak wyłapał!
A, patrz!
Profesjonalista. Profesjonalista wyłapał.
Wyczajony.
Pięknie, prześlicznie. Prześlicznie. Ale strasznie, strasznie bagno zrobili, nie? Straszne bagno zrobili. Potężne bagno. Mogę go zdismontować chyba.
Na 90% on nie ma kumpli.
Mhm. Dobra.
Gdzieś powinieneś go crossować, Niki. Albo już przejechał.
Przejechał. Nie ma kumpli? <laughs>
No.
O kurwa.
Nie miał. O kurwa, nie miał kumpli.
O kurwa. Ty, Ksawik, którego dzika bijemy?
Dołapiesz?
Może dołapię. Kurwa, <laughs> mnie wychujał. Masz go?
Probably. Dawaj. Nie, bo tu... Bo tu ludzie ten...
Kurwa!
Po kombacie są. O ja pier...
Ja dupia. Ksawix. Było miło cię znać. Cieszę się, że mogłem cię znać.
Dwie dychy, dwie dychy, dwie dychy, dwie dychy.
Cieszę się, że mogłem cię znać, Ksawix.
To jednak dwie dychy z mojej strony zaraz będzie, poczekaj.
Tak? Dobra, ja chyba żyję.
A padasz czy nie?
Nie, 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 nie.
No nie.
Żyję, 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 dobra.
No nie.
<laughs> Jakbyś to zaczął. Ej, nie masz psychy tego podjechać, zacząć zbierać.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Chodź do tego, do Worldbossa, do Worldbossa.
Możeś Nie, już nie mogę. Już.
Kurwa, mnie złapią. Chwilę, o kurwa, Bel mnie łapie.
Jaki B?
Ja jebie.
A to jest to, że kto przeżyje ten 20 zł dostaje?
Nie, to nie to, to nie to, to nie to.
Zajebiście, wygrywam dwie dychy.
To nie to. Definitywnie to nie to.
Wjeżdżam do World Bossa, poczekaj.
O kurwa, ty, tu jest drugie party.
Pierdoli, że jest drugie party.
Tak. Wjeżdżam właśnie z sobą do World Bossa.
Dobra, i tego Nikasza, Nikasza. Akademię Ape'ów zabijamy. A ty jesteś Bobem, nie?
No przecież dołapał się.
Dołapał, dołapał. Znaczy nie dołapał się, tylko ja go dołapałem. Pa, zdismontowali.
O.
Ała, tym frostem nie bij, ała. Nie masz rozepchnięcia, żeby mu linkę przerwać?
Nie.
Pa, znaczy, bij tego, ja pójdę po kumpli. Jeden kumpel już nie żyje. Zbieraczek jeszcze z ape'ów tam był. No i super. No i ape'y to w sumie już martwe te ape. No, to nie jego hideout.
Do Overroada.
Mhm. W Avaroda można się za nim ładować, ale niechętnie. Spróbujmy go złapać przed Avarodem. On już pelki nie ma. Pyk, pyk, pyk. Uuu, chyba przeciążenie, co? Nie, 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 nie. Ja przeciągam. Dobra, super. Perch. Super, super. No nie był to przewóz, był to zbieracz.
Niestety zbierasz.
Tu swapy chyba trzeba, nie? Nie, nie trzeba swapów.
Ja swapnąłem.
Co jest? Dotkę mam, dotkę mam.
Ty, ale bi, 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 bo Maxi padł.
Ale ja mam dotkę. Dobra. Dobra. Killera im dotnę, okej. Nawet nie musiałem.
Zautoatakowałem. Podatne.
Dobra. Tutaj dotnę kumpla, pyk. Blood Moon 4. O kurwa, coś ładnego wjechało. To co mnie bije?
Co wjechało?
6, 6, 2 BPki, pomocy. A to co jest od nich? Dobra, dawaj, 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 oni healera nie mają. Dawaj, dawaj, te BPki, zajebiste są, piękne są. Tylko Maksiu, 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 chodź tu.
Tylko że mnie mogą zamęczyć. Mnie zabije.
No, jak Maksiu nam nie pomoże, to padniesz zaraz. Maksiu, dismontuj! Max! Te BPki, te BPki. Bloodletter zdismontował.
O kurwa, bo oni dojeżdżają.
No, zniknąłem. O, fuck. Te BPki, te BPki, te BPki. Zabite, zabite. Dobra.
Musimy leash fight imo.
Liszować, liszować, tak, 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 liszuj do gate'a, liszuj w gate'a, liszuj w gate'a. Tak, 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 liszuj do gate'a, liszuj w gate'a, liszuj w gate'a. Liszuj w gate'a. Nie, nie będziemy się bić na tyle ludzi, nie ma szans. Nie wiem, czy przeżyjesz, nawet jak nie przeżyjesz, to jesteśmy na plus. Także tym się nie przejmuj.
Ale mam nadzieję, że przeżyjesz. Liczę na ciebie, dawaj.
Wątpię, że przeżyję, bo oni mają 15 leczenia.
O nie, nie, dawaj, dawaj, dawaj. No, zajebiście! Przeżyłeś?
Tak.
Co ty dupisz?
Ja pierdolę.
<laughs>
Jeszcze zlutowałem 5-3 Shadow Callera.
Czekaj, stój, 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 patrz teraz, patrz teraz. Zobacz to.
O co?
<laughs> Stary.
Ja go chcę. A masz bepeki? O kurwa! Co ty gadasz? Ej, a Max